Witam wszystkich bardzo, bardzo, bardzo serdecznie. Witajcie, moi drodzy, i na dzień dobry chciałem podziękować ze wszystkim za bardzo udane dzisiejsze, wczorajsze już w takim wypadku mecze customowe. I zapraszam oczywiście na kolejne mecze dzisiaj w niedzielę od 14. Jak również tym, którzy byli dzisiaj na live'ie, ci, że już są powiadomieni, tym, którzy nie byli, chciałem tylko podrzucić informację, że planujemy grać z wami mecze customowe codziennie praktycznie przez całe wakacje. Także codziennie wieczorem we wtorki, środy, czwartki, sobotę i niedzielę, jak również w soboty od 14 i w niedzielę od 14 gramy mecze customowe z nagrodami. Zapraszam bardzo serdecznie. Taki jest plan na wakacje. A teraz sklep, moi drodzy. Nowości. Przekaźnik. Nie blokuj linii. Taki bardzo fajny, biały, pustynna burza. Ciuszek. Biała czapka. Wojskowy gear. Fajnie zrobione. Tylko 800 fałdolców. Rewelacyjna sprawa. Za nieduże pieniądze. Dodatkowo pani pustyni. No już troszeczkę gorsza chyba skórka, aczkolwiek fajne są te tatuaże na ramionach. Fajny, fajny dodatek. Przyjrzyjmy się tam dokładnie. No, bardzo fajny, bardzo fajny element tego stroju. I też tylko 800 fałdolców. Niedrogie rzeczy dzisiaj w sklepie i wartościowe, powiem szczerze. Przy tym, jaka masówka do nas trafia czasami, to to są fajne, nietypowe skóreczki za nieduże pieniądze. Doświadczona ekspertka od uzbrojenia, pani pustyni. Co mamy tu jeszcze? Mamy ściemniacza, czyli ćmę ze swoimi skrzydłami. Ciemne skrzydła, ukryty i gotowy. Cały zestaw nazywa się Cicho Ciemni. Do kompletu mamy lampę Lećcie do światła z zestawu Cicho Ciemni po raz kolejny. I prawdopodobnie mamy również lotnię. Dokładnie. Ściema. Uskrzydla i oskrzydla. Fajna. Jako lotnia fajna sprawa. Mnie osobiście się co prawda za bardzo nie podoba, ale kwestia gustu.
Mamy również w sklepie Rebelianta, moi drodzy. Bunt Maszyn, tak nazywa się ten zestaw. Czyli robota w podartej kurtce z plecakiem z deskorolką. Fajne takie futurystyczne klimaty. Z jakąś na kostce ma jakąś taką fajną przyczepioną, nie wiem, czy to będzie jakieś narzędzie w pokrowcu. Tak samo tu na biodrach. To nie wygląda jak kabury, bardziej wygląda jak jakieś takie torby na narzędzia. Bardzo fajna skórka. Mamy bukaniera. Dwa style oczywiście. W jednym w takim płaszczu lekko, takim kapeluszu lekko zaokrąglonym, w niebieskiej kamizelce, z tatuażami na ramionach, typowo marynarskimi. Jakaś tutaj widzę róża północy. Kotwica na pewno się gdzieś znajdzie. W drugim stylu mamy troszeczkę inny kapelusz, troszeczkę inną kamizelkę i taki zarękawnik zakrywający tatuaże. Troszkę inny design. Bardzo fajna skórka. 1200 fałdolców. Do kompletu mamy zbierak Urlopowicz. Dzisiejszy sklep jest wypełniony w miarę tanimi rzeczami. Uśmiej się. Bardzo popularna emotka. Dla tych, którzy na nią czekali, to jest dobra wiadomość. I moc gwiazdy. Haha. Okej. Powygłupialiśmy się. Moc gwiazdy w sklepie. Moi drodzy, no i na koniec stopnie karnetu, które myślę, że już będą przez jakiś czas się co pewien czas pokazywać. To jest sklep na dzisiaj, na niedzielę 9 czerwca 2019 roku. Moi drodzy, a ja zapraszam was wszystkich bardzo, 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 bardzo serdecznie o godzinie 14 na customy z nagrodami. Przy okazji zapraszam, zerknijcie na naszego Facebooka Kocur.tv, ewentualnie na naszego Discorda. Tam jest dokładnie rozpisany grafik na całe wakacje, co się będzie działo, jeżeli będziecie zainteresowani. Zapraszam bardzo serdecznie. Dziękuję, trzymajcie się. Do zobaczenia później. Hej, hej, żółwik. Na razie.